I jesteśmy na żywo. Dzień dobry Państwu. Moim dzisiejszym gościem jest radca prawny Piotr Dobrowolski. Dzień dobry.
Dzień dobry.
I będziemy mówić o rzeczy, która zdaje mi się być, ja osobiście określam ją jako skandaliczną, i to jest autopoprawka do ustawy o pomocy obywatelom Ukrainy. I gdyby pan zechciał wytłumaczyć, o co chodzi w tym.
Znaczy, oczywiście skupię się tylko i wyłącznie na tych kwestiach, które mogą dotyczyć rynku nieruchomości, no bo tym się zajmuję.
Tak.
Autopoprawka zakłada trzy takie dosyć istotne zmiany w obrębie umów użyczenia, zakazu eksmisji, w zmiany w najmie okazjonalnym i zmiany w artykule 191 paragraf 1 kodeksu karnego. Zaczynając od tego ostatniego, paragraf 191 paragraf 1 kodeksu karnego to jest ten, który ma przeciwdziałać przemocy pośredniej tak zwanej, czyli on został wprowadzony do porządku prawnego po różnych historiach z czyścicielami lokali, czyli tymi, którzy podejmowali działania zmuszające lokatorów do opuszczenia swoich mieszkań, natomiast nie było przemocą bezpośrednią, czyli tam nie było żadnego, prawda, jakiegoś bicia, szturchania i tak dalej, tylko działania wymierzone tak naprawdę w lokal, jakieś wystawianie drzwi, prawda, remonty, wymienianie zamków i tak dalej.
Tak. Tak.
No i ten przepis obowiązuje cały czas w takim kształcie, że jeżeli ktoś podejmuje się takiej przemocy pośredniej, uporczywie uniemożliwia lub utrudnia komuś korzystanie z lokalu mieszkalnego, no to podlega karze. Teraz autopoprawka zakłada, że dolny wymiar tej kary zostaje określony na poziomie 1 roku. Dotychczas to było od 3 miesięcy do 5 lat, natomiast w tym momencie mamy dolną granicę 1 roku, czyli jeżeli ktoś dopuściłby się takiego przestępstwa wobec obywatela Ukrainy, w takiej sytuacji <clears throat> będziemy mieli do czynienia z zaostrzonym niejako w pewnym sensie reżimem, ponieważ sąd ma wymierzyć karę nie niższą niż 1 rok pozbawienia wolności. Oczywiście przesłanki tego przepisu są takie, że zastanawiam się w ogóle, czy one będą możliwe do odkodowania na etapie stawiania zarzutów czy postępowania sądowego. Dlatego, że tam jest mowa o obywatelu Ukrainy, który przekroczył granicę Rzeczpospolitej Polskiej bezpośrednio z terytorium Ukrainy w związku z trwającym konfliktem i tak dalej, i tak dalej. Tak więc przesłanki są troszeczkę nieostre, nie do końca łatwo będzie je w jakiś sposób wyinterpretować, to ustalić. I to jest jedna zmiana. Druga zmiana dotyczy umów najmu okazjonalnego. Otóż ustawodawca chciał uczynić pewną ulgę wynajmującym. Jak wiemy, w najmie okazjonalnym musimy zawrzeć umowę na piśmie pod rygorem nieważności i dołączyć do niej trzy załączniki. Pierwszy to jest oświadczenie najemcy o poddaniu się egzekucji co do opróżnienia lokalu, gdyby nie chciał samodzielnie z niego się wyprowadzić.
Aha.
Drugi to jest oświadczenie tegoż najemcy, że on ma inny lokal, do którego będzie mogła nastąpić eksmisja. I trzeci oświadczenie osoby, która jest właścicielem albo ma tytuł prawny do tego lokalu, że tą osobę przyjmie. No i ustawodawca teraz powiedział, no to w takiej sytuacji my ulżymy wynajmującym, no bo jak Ukrainiec ma wskazać inny lokal, do którego może nastąpić eksmisja, skoro on tutaj przyjechał, bo ucieka przed wojną.
Oczywiście.
No i ustawodawca powiedział, to w takiej sytuacji nie trzeba już tych dwóch pozostałych dokumentów, wystarczy ten pierwszy, czyli poddanie się egzekucji. Prawda? No i to z jednej strony jest ulga, no ale z drugiej strony pojawia się pytanie, no dobrze, to gdzie w takiej sytuacji komornik będzie miał tę eksmisję przeprowadzić? No bo jeżeli nie ma takiego lokalu, to eksmisję przeprowadzało się do noclegowni na przykład, albo do pomieszczenia tymczasowego, które kiedyś miała wskazywać gmina. Jeżeli w ciągu pół roku tego nie zrobiła, no to komornik mógł przeprowadzić eksmisję do noclegowni, ale te przepisy zostały zmienione i tego półrocznego okresu nie ma, czyli komornik musi czekać tak długo, aż gmina to pomieszczenie tymczasowe wskaże. Więc
I lokator mógł odmówić jeszcze chyba do 2 razy, tak?
nie, to odmówienie do dwóch razy dotyczyło lokalu socjalnego. Natomiast to nie było tak, że on mógł odmówić dwa razy.
A, racja.
Jakby oferta wskazania, ale to mówimy o czymś zupełnie innym, to nie w najmie okazjonalnym. W zwykłym najmie, jeżeli lokator odmawiał przyjęcia lokalu zaoferowanego mu przez gminę. Natomiast samo złożenie oferty powodowało, że eksmisja mogła już nastąpić. Owszem, czasami zdarzało się tak, że lokatorzy odmawiali, bo twierdzili, że ten lokal nie spełnia odpowiednich standardów. No i kilka lat temu w ustawie o ochronie praw lokatorów pojawił się taki wytrych.
Trochę przerywa. <clears throat> Moment, chwileczkę. Moment, po mojej stronie wszystko działa, widzę. O, już jest, już, możemy kontynuować.
W ustawie o ochronie praw lokatorów kilka lat temu pojawił się taki przepis, który mówi o tym, że jeżeli lokator nie jest zadowolony z zaoferowanego mu lokalu socjalnego, to może wytoczyć powództwo przeciwegzekucyjne, którym będzie żądać uznania, że ten lokal nie spełnia warunków. Ale to nie jest ta sytuacja, o której my w tym momencie mówimy. My mówimy o sytuacji, w której mamy sobie pewną ulgę w najmie okazjonalnym, która de facto niewiele nam daje. Dlaczego? Dlatego, że nie zniesiono zakazu eksmisji. To znaczy, jeżeli zawieramy umowę najmu okazjonalnego, to nawet gdybyśmy mieli tę eksmisję prowadzić, to nie możemy, w tym sensie, że komornik nie może jej wykonać. I tutaj jest ważna uwaga, bo wiele osób mówi, że w ogóle eksmisji nie ma. Eksmisje w rozumieniu postępowań eksmisyjnych są, to znaczy można prowadzić postępowanie eksmisyjne przed sądem, jeżeli ktoś ma zwykłą umowę najmu. Można złożyć wniosek o nadanie klauzuli wykonalności tytułowi egzekucyjnemu, czyli takiemu aktowi notarialnemu, w którym się poddał najemca egzekucji. Można wreszcie złożyć wniosek u komornika, żeby on tą eksmisję przeprowadził.
I komornik co robi? Komornik w pierwszym odruchu wysyła do najemcy pismo z żądaniem do dobrowolnego opuszczenia lokalu. I dopiero jeżeli to będzie bezskuteczne, dopiero wtedy podejmuje działania siłowe. Natomiast z rozmów z komornikami wynika, że takie działania podejmują i niejednokrotnie te same pisma wzywające do opróżnienia lokalu, one odnoszą skutek. Czyli nie ma konieczności tego siłowego rozwiązania, czyli pojechania komornika na miejsce i wyprowadzenia kogoś, a tego akurat robić w tym momencie nie wolno, no bo faktycznie ten przepis artykułu 15 ustęp 1 ZZZ, ZU ustęp 1 ustawy covidowej zabrania. I to w przypadku najmu okazjonalnego nie zostało zniesione. Mówimy oczywiście o projekcie. Żebyśmy mieli jasność, to jest na razie projekt ustawy, ona nie ma finalnego efektu, ona nie została jeszcze uchwalona, nie wiemy, co się z tym ostatecznie wydarzy. Ale projekt ustawy zakłada, że w najmie okazjonalnym wystarczy, że z obywatelami Ukrainy zawrzemy, czy dołączymy do umowy to jeden dokument, czyli poddanie się egzekucji, nie musimy dwóch pozostałych. Natomiast nie zmienia to faktu, że gdybyśmy chcieli tę egzekucję za miesiąc, dwa, trzy wykonać, to nie będziemy tego mogli, dlatego że nie został ten zakaz zniesiony. Zakaz eksmisji został zniesiony w przypadku umów użyczenia. To znaczy, tam jest mowa, że jeżeli użyczamy obywatelowi Ukrainy, który przyjechał tutaj w związku z wojną, lokal, czyli nie każdemu obywatelowi Ukrainy, tylko takiemu obywatelowi Ukrainy, który przekroczył granicę Rzeczpospolitej bezpośrednio z terytorium Ukrainy po 24 lutego w związku z trwającym tam konfliktem zbrojnym, z wojną. A więc to są w ogóle przesłanki, które musielibyśmy ustalić na początku, że ta osoba, która wynajmuje od nas lokal, czy użyczamy jej lokalu, no to jest osoba, która mieści się w tej kategorii, czyli to nie jest obywatel Ukrainy, który mieszka już tutaj od pół roku, tylko ten, który po 24 lutego prosto z Ukrainy przyjechał tutaj do nas. Czyli te rzeczy ustalić.
Czy dobrze rozumiem, <clears throat> wejdę w słowo, czy dobrze rozumiem, że ta autopoprawka stwarza największe zagrożenie dla osób, które nie użyczają, a wynajmują lokal, osobom, które spełniają ten warunek, czyli pochodzą z Ukrainy, z konfliktu, jakby przeprowadziły się w związku z tym konfliktem, można powiedzieć, i następnie powiedzmy dochodzi do końca umowy najmu albo do rozwiązania umowy najmu, lokator nie chce się wyprowadzić, nie płaci i wtedy my nie mamy możliwości eksmisji, nie mamy, bo to jest umowa najmu.
Znaczy dzisiaj w ogóle nie ma.
Nie mamy możliwości wyrzucenia tej osoby, nie, musimy nadal płacić za tą osobę media, no bo jeżeli nie płacimy, no to to podlega pod artykuł 191, paragraf 1a i wtedy sąd orzeka nam karę pozbawienia wolności do 1 roku. I do tego jest tak, że wcześniej było od 3 miesięcy, tak? Tylko czy to nie było tak, że mogło to być w zawieszeniu, a teraz jeżeli jest napisane, że sąd orzeka, to że nie można w zawieszeniu tego wyroku dać?
Do Kwestia zawieszenia wykonania kary, tak, to jest jakby, może nie zawieszenia wykonania kary. Kwestia zawieszenia to jest zupełnie coś innego, tak? Przepis artykułu 191 paragraf 1 o tym w ogóle nie mówi. Bo zawieszenie w kodeksie karnym postępowania karnego to jest zupełnie coś innego, to jest zupełnie jakby inna instytucja i są określone jej przesłanki, kiedy można to stosować, tak? I do określonych kategorii przestępstw można je stosować, a do innych nie. Więc jakby ta autopoprawka w mojej ocenie nie będzie wyłączała możliwości wydania wyroku skazującego w zawieszeniu, tak? Czyli zawieszenia wykonania kary. Natomiast mamy szereg nieścisłości, tak? Jak to zawsze w przypadku takim, kiedy się pisze przepisy na szybko. Po pierwsze, jeżeli ta autopoprawka wejdzie w życie, a tu trzeba brać pod uwagę jedną kwestię, te przepisy mają wejść w życie z mocą wsteczną, czyli od 24 lutego. Mamy taką zasadę lex retro non agit, czyli że ustawa nie ma mocy wstecznej, ale tam jest jasno powiedziane, chyba że to wynika z jej brzmienia lub celu. Więc może być wyjątek od reguły i przepisy mogą wchodzić wcześniej. No i tu akurat jest to uzasadnione, dlatego że przecież ten napływ uchodźców nastąpił po 24 lutego, a nie dopiero teraz w marcu, więc to akurat miałoby sens. Natomiast musimy na dzień dobry ustalać, czy my aby na pewno mamy do czynienia z takim lokatorem. Czy to jest osoba, która przyjechała tutaj z Ukrainy po 24 lutego, dlatego że jest konflikt zbrojny, a nie, że ta osoba była tutaj wcześniej albo przyjechała do nas, ale nie z terytorium Ukrainy, tylko przyjechała z terytorium Białorusi na przykład, albo Niemiec, bo tam była. Tak? Więc tych
Jeżeli okazuje się, że jednak przyjechało z Białorusi albo przez Białoruś, czy nie bezpośrednio z Ukrainy do Polski, to oznacza, że wtedy nie podlega przepisom, które, jakby to delikatnie powiedzieć,
nie podlega tej ustawie w ogóle całej.
nie podlega tej ustawie, a ta ustawa powoduje właściwie szereg pewnych korzyści dla takiego lokatora.
Tak. Bo ta ustawa posługuje się taką definicją, że to jest obywatel Ukrainy, który przyjechał bezpośrednio z terytorium Ukrainy w związku z trwającym tam konfliktem zbrojnym. No i teraz oczywiście jest kwestia ustalenia, jak to ustalić, czy on na pewno przyjechał stamtąd i w związku z trwającym konfliktem zbrojnym. No, nie wiem, czy ustawodawca myślał o takim domniemaniu, że domniemuje się w takiej sytuacji, że każdy, kto przyjechał stamtąd, to przyjechał dlatego, że trwa wojna, a nie w innym celu. No i to, skąd on przyjechał, jesteśmy w stanie łatwo zweryfikować, no bo kontrole graniczne się jakieś odbywają, prawda? I te osoby mają jakieś dokumenty, z których wynika, że przekroczyły granicę w takim, a nie innym miejscu, prawda? Tylko teraz
Różnie to bywa, prawda? Czasami mają, czasami nie mają.
znowu się pojawia pytanie, dalej idące, Czy wynajmujący będzie mieć prawo takie rzeczy weryfikować? No bo ktoś może powiedzieć, no a przecież RODO, tak? Jest ochrona danych osobowych i dlaczego mielibyśmy badać, skąd ten obywatel przyjechał? No w tej sytuacji akurat w mojej ocenie będzie taka podstawa. No bo skoro przepis ustawy, tej nazwijmy ją pomocowej, mówi, że mamy pewne zmiany w zakresie wynajmowania czy użyczania lokali obywatelom Ukrainy, ale zakreśla jednocześnie pewne warunki, kiedy to może nastąpić, to my musimy wiedzieć, czy mamy do czynienia z takim czy innym obywatelem Ukrainy. Czy to jest obywatel Ukrainy, który u nas już mieszka od dawna, tylko tak się złożyło, że właśnie teraz zmienia mieszkanie i chce od nas nowe wynająć, czy też to jest taki obywatel, który faktycznie ucieka przed wojną. I teraz wrócę jeszcze do tego użyczenia. W użyczeniu mamy taką sytuację, że wyłączono zakaz eksmisji. Zakaz eksmisji, ten, który wynika z artykułu 15 ZZU ustawy covidowej, został wyłączony w sytuacji, w której lokal oddajemy w użyczenie na potrzeby krótkotrwałego zaspokajania potrzeb mieszkaniowych. I tutaj pojawiła się pewna nowa konstrukcja prawna, mianowicie krótkotrwałe zaspokajanie potrzeb mieszkaniowych. Bo dotychczas
To jest zwrotnie dookreślony, prawda?
ustawa o ochronie prowokatorów posługiwała się pojęciami albo pobyt krótkoterminowy, i to były te pobyty, które nie są związane ze zaspokajaniem potrzeb mieszkaniowych. Jedziemy na wakacje, jedziemy do hotelu, jedziemy służbowo i tak dalej, i tak dalej.
Tak.
Chociaż pobyt krótkoterminowy mógł trwać równie dobrze kilka miesięcy, dlatego że student, który ma swój dom rodzinny, a jedzie do innego miasta i wynajmuje stację, wynajmuje pokój, mieszkanie, to też może być traktowany jako pobyt krótkoterminowy, bo on nie był związany z zaspokajaniem potrzeb mieszkaniowych. Zaspokajanie potrzeb mieszkaniowych to jest ta funkcja mieszkalna tego naszego domu, prawda? Czyli tego miejsca, do którego my codziennie wracamy, które traktujemy jako swoje ognisko domowe. A teraz mamy takie pojęcie krótkotrwałe zaspokajanie potrzeb mieszkaniowych. No i to pojęcie jest pewnym novum. Trzeba będzie się pewnie do niego jakoś tam ustosunkować i je doktrynalnie obudować, co to tak naprawdę będzie. No i jeżeli użyczymy obywatelowi Ukrainy nasze mieszkanie, pokój, cokolwiek, w celu zaspokajania tych krótkotrwałych potrzeb mieszkaniowych w związku z tym, że on ucieka przed wojną, to w takiej sytuacji będziemy mogli eksmitować takiego lokatora, ponieważ w tej sytuacji zakaz został uchylony. Znaczy, ma zostać, bo tak jest, pamiętajmy, że to jest na razie projekt. Prawda? Czyli jeżeli po 24 lutego zawarliśmy umowę użyczenia z obywatelem Ukrainy, który uciekał przed wojną i przekroczył naszą granicę z Ukrainą bezpośrednio przyjechał do Ukrainy.
Akurat w tym ważnym fragmencie
Coś zacięło teraz.
Przerwało na moment. Czy mógłbyś powtórzyć to zdanie
Ja powtórzę jeszcze raz. Jeżeli po 24 lutego użyczyliśmy naszego lokalu pokoju obywatelowi Ukrainy, który przyjechał bezpośrednio z terytorium Ukrainy, uciekając przed wojną, to w takiej sytuacji na wypadek odmowy przez niego opuszczenia tego lokalu będziemy mogli wykonać eksmisję. Tylko no jak wykonać eksmisję? Żeby wykonać tę eksmisję, to będziemy musieli wytoczyć pozew do sądu. Sąd będzie musiał wydać wyrok nakazujący opróżnienie lokalu. Wyrok się będzie musiał uprawomocnić i następnie będziemy mogli iść do komornika, żeby tenże komornik dokonał przymusowej eksmisji, o ile oczywiście taki lokator nie złoży wniosku o przyznanie lokalu jakiegoś socjalnego.
socjalnego?
No więc ta procedura, biorąc pod uwagę tempo pracy naszych sądów, może trwać pewnie no i z 2 lata nawet. Tak? Więc ja mam troszkę wrażenie, że te ruchy, które ustawodawca wykonał, i rozumiem intencję, intencja jest dobra, ale one są troszkę pozorowane. One w mojej ocenie niewiele zmienią. To znaczy nic nie polepszą, moim zdaniem nawet mogą pogorszyć, bo one mogą dać złudne poczucie bezpieczeństwa.
Praktycznie, z punktu widzenia właściciela, który ma nieruchomości i powiedzmy część użyczył, część wynajął <clears throat> po niższej cenie, to też pytanie, jak to Urząd Skarbowy potraktuje, ale po niższej cenie, część wynajął po cenie rynkowej powiedzmy i teraz w trzy przypadki i musi te osoby, no, chce już rozwiązać z nimi umowę, oni nie chcą opuścić lokalu, co dalej? Jeżeli mówimy o użyczeniu, eksmisja 2 lata powiedzmy, jeżeli mówimy o umowie najmu, to eksmisji,
Mhm. Tak. Nie ma. W tym momencie nie ma.
to nie ma eksmisji.
Jest zakazana.
Czyli wtedy, no właśnie, więc ta osoba musi zostać wtedy w lokalu i nic z tym nie możemy zrobić, a jeżeli próbujemy coś odciąć, media, zrobić coś, to jest oczywiście już wcześniej było przestępstwem, ale teraz jest zaostrzone tylko w takiej sytuacji, że z jednej strony mamy właściciela obywatela Polski, który podlega polskiemu prawu, a z drugiej strony to może być też oczywiście Ukrainiec, <laughs> tylko mówię obywatela Polski, a z drugiej mamy lokatora, który no, jest uchodźcą z terenów wojennych.
Tak. Tak. Mhm. Tak jest. Mhm. Mhm. Tak.
I oni są uprzywilejowani w tym momencie.
Tak.
Dlaczego akurat są uprzywilejowani? Dlaczego nie może pozostać od 3 miesięcy? Nie wiemy.
Zakładam, że to uprzywilejowanie, bo pamiętajmy, że ta autopoprawka nie dotyczy tylko przepisu artykułu 191 paragraf 1. Tam jest jeszcze kilka innych przepisów, które zostały zmienione czy zaostrzone, również przepisy dotyczące pozbawienia wolności, również przepisy dotyczące handlu ludźmi, również przepisy dotyczące wymuszania wierzytelności, czyli to jest artykuł 191 paragraf 2.
Tak.
No, chodzi o to zapewne, że pojawiły się już sygnały, że niestety niektórzy zaczęli wykorzystywać tę sytuację i na przykład jeździć na granicę polsko-ukraińską, wyłapywać młode kobiety, Co budziło pewne podejrzenia, że może to być próba jakiegoś handlu ludźmi, wyłapywania młodych kobiet po to, żeby później zmuszać je do prostytucji. Mogą się pojawiać jakieś różnego rodzaju dziwne zjawiska pod tytułem właśnie, nie wiem, wymuszanie zwrotu wierzytelności w sytuacji, kiedy te osoby no, nie bardzo mają jak to zrobić. Pojawiają się różne nieuczciwe zjawiska, bo o tym słyszałem w Warszawie pod dworcem centralnym, taksówka, która za trzaśnięcie drzwiami bierze 100 zł i za 1 km 40. No więc ja rozumiem intencje, w którym one idą, natomiast no, stanowiąc prawo trzeba robić to z pewnym rozmysłem i biorąc pod uwagę no, wszystkie konsekwencje dookoła. No i cel jest prosty: uchronić ludzi, którzy uciekają przed wojną, przed potencjalnymi nieuczciwymi zachowaniami osób tutaj w Polsce, które chciałyby im wynajmować, a później na przykład w jakiś sposób odzyskiwać te lokale w sposób no, pozaproceduralny czy nielegalny.
Tak.
I to dotyczy oczywiście każdego. To nie ma znaczenia narodowość, czy to będzie Polak, Ukrainiec, Niemiec, który tutaj w Polsce ma mieszkanie. To nie ma żadnego znaczenia. Tak? Ale sankcja jest podwyższona. Tak? Powyżej od jednego roku w górę ma być kara pozbawienia wolności.
Rozumiem. No dobra. W takim razie mamy obraz tego, jak to wygląda.
Ja bym się nie ekscytował. Ja bym się nie ekscytował tymi zmianami, no bo tak jak powiedziałem, co z tego, że odformalizowano w pewnym sensie najem okazjonalny, skoro i tak nie uchylono w przypadku najmu okazjonalnego zakazu eksmisji. Co z tego, że uchylono zakaz eksmisji w przypadku użyczenia, jeżeli w takiej sytuacji no, postępowanie przed sądem i tak będzie długo trwało, no to trzeba było ewentualnie pomyśleć, żeby do takiego użyczenia zrobić sobie niezależnie już zupełnie poza przepisami analogiczną konstrukcję jak w przypadku najmu okazjonalnego, prawda? Czyli zrobić sobie poddanie się egzekucji w takiej sytuacji, ewentualnie wskazać jakiś inny lokal, no bo to jest de facto najprostsza metoda. Nawet jeżeli mamy orzeczoną eksmisję, a nie mamy dokąd takiego człowieka wyprowadzić, no to zwykle było to tak, że sami musieliśmy znaleźć lokal, do którego komornik będzie musiał go, czy mógł go przenieść w takiej sytuacji. Więc
Są takie hostele, które specjalizują się w tym.
tak, dokładnie, dokładnie tak. I mamy takie instytucje i to całkiem fajnie funkcjonuje. Natomiast ja, jeżeli miałbym spiąć, to słucham?
Swoją drogą one są drogie. Swoją drogą. Swoją drogą to nie są tanie usługi, takie hostele.
Kilkaset złotych, jeśli dobrze kojarzę. No więc
No ja płaciłem, co prawda w Warszawie, ostatnio płaciłem 2350 za miesiąc.
no nie. Ale za co dokładnie? Za lokal?
To był taki kontener, który spełniał wszystkie warunki mieszkaniowe.
A, okej, mówimy o tych usługach. Dobrze, tak, no to te mogą być droższe oczywiście, że tak, jasne. Natomiast w przypadku, ja mówię o tych usługach dostarczania lokali, do których mogą nastąpić eksmisja. Czyli przyjeżdża obywatel Ukrainy, który mówi, chciałbym tutaj wynająć lokal, normalnie chcę mieszkać, no ale no ja nie mam jakiego adresu podać, bo przecież ja jestem z Ukrainy, a nasz komornik na Ukrainie działać nie może. No to są firmy, które zatrudnią się dostarczaniem takich adresów i mówią, jeżeli będzie taka potrzeba, to my oczywiście do siebie to przyjmiemy. Ja takie umowy dla klientów robiłem wcześniej i to zupełnie fajnie sobie działa. Natomiast jeżeli ja miałbym spiąć jedną klamrą tą autopoprawkę, To są jakieś pozorowane ruchy, które w mojej ocenie one nie będą miały większego wpływu, one mogą spowodować tylko i wyłącznie pewien jakiś chwilowy entuzjazm, że ktoś nagle przeczyta, oj fantastycznie, już teraz nie będzie zakazu eksmisji, to ja się łatwo tego lokatora pozbędę, albo ktoś pomyśli, ależ fajnie, mamy odformalizowany najem okazjonalny, no ale jak zaczniemy się temu przyglądać konsekwencjom i jak to w praktyce będzie wyglądało, no to się okazuje, że to nam niewiele zmienia, albo wręcz sytuację pogarsza. Także nie ekscytowałbym się nadmiernie tymi rozwiązaniami.
Tak, no ja również nie postrzegam ich jako pozytywnych i zastanawiam się nad jedną rzeczą. Po co właściwie wprowadzać takie rozróżnienie pomiędzy obywatelami, pomiędzy mieszkańcami powiedzmy ogólnie, ludźmi, którzy przebywają w Polsce? Po co robić coś takiego, że jest sobie ktoś, kto pochodzi z terenów Ukrainy i on ma uprzywilejowane albo w drugą <laughs> stronę jakoś zniekształcone te swoje uprawnienia i obowiązki? Dlaczego nie może być po prostu równość wobec prawa? Czy nie ma takiej zasady? Znaczy wiem, że jest taka zasada, ale tu ewidentnie jest ona naruszana.
No tutaj przecież mamy do czynienia z jeszcze większym rozróżnieniem, bo tu mamy rozróżnienie na de facto dwie kategorie obywateli Ukrainy. To mamy tego obywatela Ukrainy, który przekroczył granicę po 24 w związku z wojną i mamy tego obywatela Ukrainy, który na przykład mieszka już od nas od pół roku.
Tak.
Więc
No a jeżeli jest Ukrainiec, który po 24 jako uchodźca wyjechał do Rumunii, następnie samolotem przeleciał do Warszawy, to nie podlega.
to już nie jest bezpośrednio.
To już nie podlega.
Tak, to nie podlega.
No właśnie, pomimo że jego rodzina dostała się bez.
To nie podlega. Znaczy po co? No, nie wiem po co. No, jak obserwuję ustawodawstwo na przestrzeni ostatnich lat, to wielokrotnie zachodzę w głowę po co i dlaczego. No, ktoś coś wymyślił, może chciał dobrze, ale niekoniecznie mu nie wyszło. Ja też jestem w stanie zrozumieć, że ktoś tam siedzi i po prostu pod ogromną presją czasu pisze te przepisy, no ale to nie zwalnia ustawodawcy z pisania tych przepisów dobrze. Tak? I czasem jest tak, i o tym też mówią zasady techniki prawodawczej, że zanim podejmiemy w ogóle jakąkolwiek inicjatywę ustawodawczą, żeby zmienić stan prawny, to trzeba się zastanowić nad tym, czy ta zmiana w ogóle ma sens, to znaczy, czy ona cokolwiek zmieni, to jest po pierwsze, a po drugie, czy zmieni na lepsze. A mam wrażenie, że nasi legislatorzy no, niekoniecznie zaglądają do tego aktu prawnego, jakim są zasady techniki prawodawczej i jakoś tak nie zastanawiają się w ogóle, nie robią sobie takiej oceny, czy to ma w ogóle sens ta zmiana. No bo w mojej ocenie nie ma. W mojej ocenie takie zaostrzenie artykułu 191 paragraf 1a, że teraz będziemy orzekali co najmniej rok, czy to cokolwiek zmieni? Moim zdaniem nie. Więc ruchy są pozorowane, jakieś takie nieprzemyślane moim zdaniem. Prawdopodobnie nie zostało to przefiltrowane przez pryzmat praktyki rynku nieruchomości po prostu. No i tyle mojego komentarza na ten temat, bo coś tu więcej można mówić. Możemy się
No to trochę mnie pan uspokoił, szczerze mówiąc, bo spodziewałem się tego, że to będzie o wiele gorsze w w odbiorze dla obywateli Polski, którzy tu mieszkają.
Nie, moim zdaniem nie.
I tak mamy źle, jeżeli chodzi o wynajem i tak, czyli po prostu jeżeli mamy najemców, którzy nie płacą, to mamy problem.
Tak. Luksus.
I tylko tyle, że teraz mamy trochę większy, rozumiem. Tak to odbieram przynajmniej.
No
Czyli powiedzieliśmy chyba o wszystkim. To przepraszam z góry za te hałasy. To jest tak, że była nagła akcja z nagrywaniem, to akurat jest wypadek.
tak, to niestety. Tego nie przewidziałem niestety, że ktoś będzie wiercić ze ścianą.
Tak, i na koniec tylko powiem, że oczywiście to nie jest tak, że my to mówimy dlatego, że nie warto pomagać Ukraińcom. Myślę, że teraz wszyscy w jakimś stopniu się przynajmniej zaangażowaliśmy w pomoc uchodźcom. Natomiast chodzi o to, że dobre prawo sprawiłoby, że ta pomoc byłaby usystematyzowana, byłaby bezpieczna dla nas i wtedy byłoby tej pomocy więcej. A jeżeli my wprowadzamy przepisy, które przynajmniej w teorii mają zmusić Polaków do pomagania, do nieeksmitowania ich, nie wiem, czy to jest właściwe słowo, tych Ukraińców, którzy wynajmują od nas lokale, to jest to droga w przeciwnym kierunku.
W uzasadnieniu projektu tego ustawy jest mowa o tym, że właśnie to odformalizowanie, czy też ten zniesienie zakazu eksmisji w przypadku użyczenia, no ma znieść obawy osób, które chciałyby pomóc, ale się boją. No tylko trzeba właśnie mieć świadomość tego, że to nie do końca rozwiązuje problem. No i pewnie, że dzisiaj nam strasznie brakuje w tej całej sytuacji, brakuje nam jakichś systemowych, rozsądnych rozwiązań, nie tylko legislacyjnych, ale rozwiązań takich nawet no, zwykłych na ulicy, bo wystarczy pojechać sobie na dworzec centralny w Warszawie i zobaczyć, co się tam dzieje i zobaczyć, że to wszystko, co się tam dzieje, ta pomoc, która jest świadczona, no to po prostu są ludzie. To są ludzie, którzy z odruchu serca tam po prostu jadą, zwożą rzeczy ze swoich domów, robią kanapki, gotują zupy, natomiast politycy tam wpadają po to, żeby sobie zrobić zdjęcia, no i to jest przykre.
Tak,
I tego potrzeba tak naprawdę, żeby ktoś rozwiązał problem systemowo, a nie liczył na to, że Polacy wszystko zrobią za tych, których wybrali.
zgadza się. I tym mądrym zdaniem zakończmy. Tu stawiamy kropkę. Bardzo dziękuję za przyjęcie zaproszenia.
Dziękuję.
Jeżeli macie pytania do pana radcy prawnego, to rozumiem, że mogą zadawać w komentarzach i jeżeli są merytoryczne, to dobrze.
No pewnie.
Bardzo dziękuję. Jeżeli ta informacja była dla Was istotna, to udostępnijcie proszę ten film i do zobaczenia w kolejnym odcinku.